Cześć, witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich widzów kanału Deserek TV. Dzisiaj zapraszam na błyskawiczne ciasto cynamonowe. Jest to już drugi przepis na błyskawiczne ciasto cynamonowe na naszym kanale. Jest to bardzo prosty i szybki przepis na bardzo smaczne ciasto cynamonowe. Wystarczy wymieszać ze sobą wszystkie składniki, następnie całość przelać do formy i wstawić do piekarnika. Ciasto jest wilgotne, pulchne, delikatne i aromatyczne. W czasie pieczenia w domu unosi się piękny zapach cynamonu, który kojarzy mi się ze świętami i świątecznymi wypiekami. Ciasto z wierzchu jest otulone cukrowo-cynamonową kruszonką. Zresztą sami zobaczcie, jak takie smaczne ciasto możemy wykonać dosłownie w kilka minut. Zapraszam na nowy materiał wideo. Do osobnego naczynia, na przykład do dużej miski, dodajemy mąkę, następnie sodę, sól oraz cukier. I wszystkie składniki dokładnie mieszamy łyżką. Do osobnego naczynia, na przykład garnka, dodajemy jajka, olej rzepakowy, jogurt, śmietanę i wszystkie składniki miksujemy przez około 2 minuty, aż uzyskamy jednolitą masę. Następnie do mokrych składników dodajemy rodzynki i jeszcze przez chwilę mieszamy łyżką, a następnie odstawiamy na bok. W tym samym czasie w osobnym naczyniu mieszamy cukier kryształ z cynamonem. Mokre składniki z dodanymi rodzynkami przelewamy do miski z mąką i wszystko dokładnie mieszamy łyżką do połączenia się składników i powstania jednolitej masy. Gdy nasze ciasto już jest gotowe, formę do pieczenia, keksówkę średniej wielkości wykładamy papierem do pieczenia i do tak przygotowanej formy nakładamy 1/3 naszego ciasta, wyrównujemy, posypujemy 1/3 cukru wymieszanego z cynamonem i tak na zmianę do wyczerpania się składników. Ostatnią warstwę, czyli wierzch ciasta, posypujemy pozostałą ilością cukru wymieszanego z cynamonem. Gotowe ciasto należy przekroić nożem wzdłuż formy w dwóch miejscach, tak jak pokazano to właśnie na filmie. Dzięki temu warstwy bardziej się wymieszają. Ciasto pieczemy w temperaturze 160 stopni przez około 70 minut do suchego patyczka. Po więcej ciekawych przepisów na smaczne ciasta i desery zapraszam na naszą stronę www.deserek.tv.